My jesteśmy w moim mateczniku, moim mateczniku kawowym. Tutaj praktycznie rzecz biorąc od 29 lat na tym piecu rozpoczynałem swoją działalność. Później w czasie pandemii, kiedy była pomoc dla małych przedsiębiorstw, zakupiliśmy ten piec. To jest już piec nowocześniejszy, który służy nam też właśnie do wypalania kawy. Ten piec natomiast, przy którym tutaj teraz siedzę, którego darzę sentymentem, bo od niego w zasadzie wszystko się rozpoczęło. Na nim pracowałem przez prawie 18 lat, uczyłem się wypalania kawy. Zostawiłem sobie go, bo jestem z nim sentymentalnie i uczuciowo związany. Tutaj, jak widać, kawy sprowadzamy z różnych krajów świata, co widać też po workach. Każdy kraj ma inny kolor, inny, znaczy inny opis, inny worka. W jednych jest 60 kg, w niektórych jest też 70. Ale na każdym worku jest opisany gatunek. Tutaj mamy Kolumbię, Brazylię, Kostarykę, Etiopię oraz na przykład Kubę. Są to kawy, które są bardzo dobrych gatunków, wypalane na miejscu. Stąd można właśnie kupić kawę świeżo paloną w danym gatunku i z danego kraju.